Cześć, dzień dobry. Ja i moja twarz nie nadajemy się do pokazania. Ale ten piękny widok, który mamy za oknem. Tak, i ta butelka wina z wczoraj też się idealnie do tego nadają. Zaczynamy kolejny dzień. Trochę mi smutno, bo to czas, kiedy trzeba się pożegnać z naszym apartamentem. Już jest calutki posprzątany. Była pani, sprawdziła, wszystko jest okej, klucze mamy jej oddać, jak tylko stąd wyjdziemy. Ja czekam na Kamila, zanosimy bagaże, no i jeszcze trochę pozwiedzamy wybrzeże, idziemy na śniadanie z taką miłą niespodzianką <laughs> z naszym znajomym, który też tutaj jest. I ostatni raz napawam się tym pięknym widokiem na morze. Jest piękne, jest takie... Ja jakoś wolę, jak to morze jest takie wzburzone, nie jest takie spokojne i nijakie, tylko jak słychać szum tych fal. Więc ja się napawam tym dźwiękiem. I zaraz będziemy musieli te wszystkie bagaże, nie wiem, czy je tam widać, które tam są odstawione. I to wszystko jeszcze, o, piękne balony z wczoraj. To wszystko trzeba zapakować do samochodu. Mam nadzieję, że się nam uda i że się z tym wszystkim zmieścimy. To lustro jest niesamowite, po prostu kocham je. Z takim, jeszcze odbija taki piękny widok, wygląda jak obraz. Udało się nam wybyć. O, jest i on. Co tam masz?
Muzyczka.
Aha! Kupiliśmy rybki dla nas i dla mojej mamy i czekamy na tych dwóch, co tam się schowali w środku. I to są ci, którzy do nas dołączyli bardzo potajemnie wczoraj.
Numer 2, zapraszam.
I dopiero dziś ja osobiście mogłam się z nimi spotkać, więc byliśmy na pysznym wspólnym śniadanku. Teraz kupujemy rybki, idziemy na lody, no i chyba się rozdzielamy, nie?
Pierwotnie tak, a zobaczymy, co dalej.
No rozdzielamy się, bo oni cisną na Kołobrzeg, my bardziej na Koszalin, ale
A i później będziemy jechać tą samą drogą, powrotną, nie?
może się spotkamy gdzieś jeszcze na trasie, bo no oboje. Wszyscy jedziemy do Krakowa. Także wszystko może się zdarzyć. Lecimy jeszcze zwiedzić Koszalin i Jarosławiec. Koszalin to tak tylko chcemy przejść się po tym staromiejskim rynku, który tam jest. Żadne z nas tam nigdy nie było, a Kamil kilka razy przez Koszalin przejeżdżał i też tam jakby nigdy nie zahaczył, więc to jest dobry pretekst, żeby właśnie się tam wybrać. I potem lecimy od razu na Jarosławiec, a stamtąd już do domu, więc do zobaczenia już raczej w Koszalinie. Tak mi się wydaje, że już trasy nie zagrywać. Jedyne, co mogę wam jeszcze teraz powiedzieć, że który my dzisiaj mamy? 23 maja, Ustronie Morskie żyje pełną parą. Wczoraj, ani w piątek nie było. W piątek to w ogóle to było pusto. Wczoraj już się pojawili ludzie, ale dzisiaj to jest, powiem wam, kosmosik. Jest naprawdę dużo, dużo nowych turystów.
Skręć w lewo. Następnie skręć w lewo.
I faktycznie to miasteczko zaczyna żyć, ale nadal jeszcze jest dużo różnych miejsc pozamykanych. Jednak jeszcze się wszystko nie pootwierało, ale no już jest jakby takie bardzo, bardzo nastawione na turystów.
Skręć w lewo. Za 800 metrów skręć.
Dotarliśmy do Koszalina, jesteśmy prawie na rynku staromiejskim, ale zatrzymaliśmy się w tej pięknej fontannie pod Radą Miasta, <laughs> ale jeszcze to sprawdzę, czy na pewno. Tu mam swojego prywatnego, osobistego paparazzi. I postanowiłam wam pokazać tą fontannę, bo jest naprawdę bardzo ładna, jest przy dymnej drodze, więc spokojnie można ją podziwiać, przejeżdżając samochodem. Fajną rzeczą jest też to, że jak staliśmy tam bliżej głośników, to z głośników leci piosenka, ale w sumie tak wierszyk śpiewany, na przykład Kaczka Dziwaczka. Fajna opcja dla dzieci, w ogóle nie spotkałam się z tym nigdy wcześniej, więc tak sygnalizuję, że coś takiego spoko, spoko, podoba mi się. To wam jeszcze tak nagram, wiecie, samą fontannę i kierujemy się już w stronę samego ryneczku, bo tam podobno jest <laughs> jeszcze ładniej. Ale nie wiem, na razie jestem zachwycona samym centrum. Zobaczymy, co będzie dalej.
Na poczcie będą te kartki.
Jakie kartki?
No z widokówką z Koszalina.
Na poczcie powinny być. Ogólnie zrobiliśmy szybkie rozeznanie w terenie i te fontanny, które wam pokazywałam przed chwilą, one są na rynku staromiejskim w Koszalinie przed Radą Miasta i siedzibą prezydenta miasta Koszalin. A więc zrobiliśmy sobie po prostu rundkę naokoło. Mam kilka foteczek, bo mój prywatny pan fotograf zrobił sesję. <laughs> No i co? Jeszcze musimy znaleźć pocztę, bo <laughs> mamy misję do wykonania na poczcie. Więc kierujemy się teraz w stronę poczty. Musimy po pierwsze kupić kartkę z Koszalina, a po drugie musimy wysłać kartkę. Więc to jest na teraz tutaj na miejscu i stąd już uderzamy bezpośrednio do Jarosławca, tak?
Tak. To już wszystkie po drodze miejscowości zaliczyłem.
I wszystkie miejscowości, które chcieliśmy odwiedzić, zwiedziliśmy. Został nam ten Jarosławiec i tam jest piękna, przynajmniej na zdjęciach wygląda na bardzo piękną plażę, sztuczną zrobioną plażę, więc chcemy ją zobaczyć. Gdzie miałeś ten znak na pocztę?
Tu i gdzieś w prawo.
Tu i gdzieś w prawo, no to tu i gdzieś w prawo idziemy.
A, no tu jest znak, no.
<laughs> Znaleźliśmy pocztę. O, jest tam. Ale otwarta tylko od poniedziałku do piątku. Mamy niedzielę, więc jest nieczynne. Ale znaleźliśmy jeszcze coś takiego. To jest park miejski. Tak właśnie. Widziałam tam ładną fontannę. Więc kierujemy się w jej stronę. No i zobaczymy, co jeszcze tutaj się w tym parku znajduje. Lecz zamiast trzymać się rzeczki, robiła pierwsze wycieczki. Raz poszła więc. Szybka, może nie szybka, bo godzinna teleportacja z Koszalina do Jarosławca. Dotarliśmy na miejsce, zaparkowaliśmy, Jak zresztą słyszeliście, czujki dały znać, że jest gites. Wychodzimy, no i idziemy zobaczyć, już widzieliśmy taki główny deptaczek, ale tak jak mówiliśmy, najbardziej interesuje nas ta sztuczna plaża. Na zdjęciach w internecie wygląda naprawdę fajnie, więc mamy nadzieję, że na żywo również taka jest. Chciałam się ciebie zapytać o zdanie, ale widzę, że gulgasz w piciu, to nie będę ci przeszkadzać. No, więc śmigamy. Jakąś pamiąteczkę trzeba kupić. I będziemy się pewnie kierować stąd już bezpośrednio do domu, bo już mamy stosunkowo późną godzinkę, którą mamy, już jest 24, a stąd to jednak mamy kawałek drogi do Krakowa, a jutro do pracy rodacy.
Mhm.
Nie ma, że boli. Tam za zaroślami jest latarnia, ale odpuszczamy sobie wejście, nie? Chyba tak, chyba odpuszczamy, bo już byliśmy na tylu latarniach, że nam wystarczy. Teraz wchodzimy, wydaje nam się, że to jest taki jakiś najgłówniejszy deptak tutaj w okolicy, ale może się nam tylko tak wydawać. Proponuję wejść do muszelki i kupić co potrzebujemy, a potem wskoczyć na plażę i znaleźć tą plażę sztucznie nasypaną. Taki plan nam zarysowałam. Podoba Ci się?
Jak najbardziej.
Super, dobrze się ze mną zgadzasz.
Jak zawsze.
Witam, witam. Mamy godzinę 23:20. My jesteśmy w trasie, tankujemy naszego Smerfa i miałam zdążyć wrócić z łazienki, zanim Kamil natankuje gaz. Ale chyba mi się to nie udało. No i teraz będę tu stała i czekała, aż on wróci z sklepu i z <laughs> łazienki. Ale już go tam widzę, jeszcze pewnie wybiorę jakiś napój na drogę i będziemy jechać. Zostały nam 3 godziny drogi, bo to widziałam na nawigacji jako ostatnie przed przebudzeniem się, a wyjściem... Przed przebudzeniem się, a wyjściem do łazienki. Pewnie zaraz zasnę i pójdę spać z powrotem. Zostałam po 3 godzinach drogi z Jarosławca, około 3. Zasnęłam pod Bydgoszczą i spałam, szczerze powiedziawszy, do teraz. Nie mam zielonego pojęcia, gdzie jesteśmy. Zapytam za chwilę Kamila, może mi powie.
No ale wiem, że zostały 3 godziny i za 3 godziny będziemy już w domku, a jutro na 8:30 do pracy. O, idzie moja baby. Nie wiem, czy go tam widzicie. Idzie. Więc zaraz się dowiemy, gdzie jesteśmy i ile drogi nam tak dokładnie zostało. I może razem się z wami pożegnamy w tym vlogu. Zobaczymy zaraz, jak to wyjdzie. To już z samochodu. W dwójkę. Mamy 2:58 do naszego celu. I chyba w tym miejscu będziemy kończyć te nasze super vlogi z naszego trzydniowego wyjazdu. Ja w imieniu mojego kierowcy. Niech on się skupi na drodze, bo już zrobił małą wycieczkę po rondzie. Dziękujemy Wam bardzo za oglądanie wszystkich filmików. Mam nadzieję, że się Wam podobały i że taki... No świetnie, nic nie widać. I że taka odskocznia, taki inny troszeczkę vlog, inne troszeczkę filmy niż zawsze są na moim kanale również się Wam podobały. Przesyłamy dużo buziaków i pięknego widoku na morze. No i do zobaczenia w vlogach podróżniczych, mamy nadzieję niebawem, prawda?
Mhm.
Mam nadzieję, że pandemia nam w tym wszystkim nie przeszkodzi i że uda nam się po prostu nagrywać więcej takich vlogów. I to jest czas właśnie, żebym zakończyła, bo skończyły się światła, żadne samochody prawie nie jadą i nic nie widać. Buziaki!